Zainteresowanie tematem rodziło się w czasie moich podróży, tak? Kiedy, kiedy podróżowałem, a na tych podróży było ponad siedemdziesiąt, tak, do, do, do ponad siedemdziesięciu krajów świata, no to bardzo często na jakichś bazarach, gdzieś tam w Damaszku, gdzieś, gdzieś w Jerozolimie spotykałem się z różnego rodzaju dziwnymi przedmiotami. Zawsze ciekawiło mi, do czego to służy, kto to zrobił, w jakim celu, tak? I tak zrodził się pomysł, żeby, żeby właśnie czegoś więcej o każdym z tych przedmiotów się dowiedzieć i żeby nabyć go na własność, także przywieźć go do Polski, pochwalić się nim, pokazać go rodzinie, pokazać go najbliższym, pokazać go studentom, pokazać go młodzieży. Przy pomocy astrolabiów próbowano nawet wywoływać duchy w średniowieczu, tak? Był to instrument niezwykle popularny. Dodam tylko, że król Henryk ósmy posiadał w swoich zbiorach astrolabia. Król, król Francji Karol piąty Mądry kazał dla siebie zrobić astrolabia ze srebra, ze złota. Często były bardzo bogato zdobione kamieniami szlachetnymi. To, co tutaj dzisiaj widzimy, można powiedzieć, było dawniej niczym współczesny komputer, bo przy pomocy tego przyrządu można było rozwiązać większość problemów związanych z określaniem czasu oraz pozycji, pozycji gwiazd na niebie. Astrolabium, które można powiedzieć jest czymś na, na, na wzór średniowiecznego komputera, tak? To jest przyrząd, który przez wiele, wiele lat służył marynarzom do wyznaczenia, wyznaczania kierunku, w którym mieli zmierzać. To przyrząd, przy pomocy którego wróżono, przy pomocy którego magowie próbowali również wskazać liczebność wrogich armii. Tak? To, to, to przyrząd, przy pomocy którego naukowcy rozwiązywali większość problemów związanych z obliczaniem godziny wschodu słońca, zachodu słońca dla dowolnej daty, dla dowolnego dnia w roku. To również przedmiot ozdobny, bo wielu, na wielu możnych tego świata, tak ówczesnych możnych, średniowiecznych, kupowało go tylko dlatego, by zaspokoić swoje jakieś doznania tak artystyczne, by, by, by pochwalić się znajomym. Bardzo często te przedmioty były bogato zdobione, były zdobione kamieniami szlachetnymi. Nie były tanie, dlatego większość astrolabiów można było wypożyczyć. Tak? Średniowieczne uniwersytety posiadały astrolabia w swoich zbiorach. Można było takie astrolabium wypożyczyć niczym książkę. Tak? Natomiast no, wiemy na pewno, że możni ówczesnego świata, król Francji Karol piąty Mądry posiadał aż dwanaście astrolabiów. Kazał specjalnie dla siebie wykonać dwa astrolabia ze srebra, jedno astrolabium ze złota. Królowa Elżbieta, Elżbieta pierwsza, tak, wielka królowa brytyjska, również posiadała astrolabia, które nabyła najprawdopodobniej za namową swojego astrologa Johna Dee. Henryk ósmy również takie astrolabia posiadał. Astrolabium stało się czasem Tutaj atrybutem naukowca, tak, bo bardzo często na średniowiecznych rycinach właśnie naukowcy przedstawiani są z astrolabium planisferycznym w dłoni bądź z astrolabium kulistym, astrolabium pierścieniowym, na przykład Mikołaj Kopernik, tak bardzo często przedstawiany jest właśnie z takim astrolabium, które tutaj mamy wyeksponowane również na, na zdjęciach, na rycinach. Astrolabium zrodziło się w basenie Morza Śródziemnego, tak, i zostało wynalezione gdzieś w Grecji, w starożytnej, w starożytnej Grecji, na terenie dzisiejszych krajów również arabskich. I właściwie tym astrolabium posługiwali się wielcy żeglarze, więc wielcy odkrywcy z czasów tych największych odkryć geograficznych. Z astrolabium korzystał Krzysztof Kolumb, Amerigo Vespucci, Ferdynand Magellan. Z astrolabium ko- korzystał jeszcze Francis Drake, jeden z wielkich kapitanów angielskich. Później przyrząd został wyparty przez bardziej dokładny, bardziej precyzyjny przyrząd, jakim jest sekstant i, i kolejny z wielkich kapitanów angielskich, już James Cook, posługiwał się właśnie sekstantem, ale Arabowie długo, długo jeszcze nie uważali, nie, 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 nie uważali sekstantu za ten główny przyrząd nawigacyjny, dlatego na ich pokładach zawsze znajdowały się jeszcze wtedy astrolabia.
Astrolabia bardzo dokładne, precyzyjne, ale widzimy też bardzo proste urządzenia, jak chociażby laska Jakuba.
Laska Jakuba to najstarszy instrument astronawigacyjny, jeszcze przed kwadrantu, jeszcze przed astrolabium. No tutaj legenda mówi, że Jakub, tak, jeden z przywódca plemion żydowskich, właśnie tą laską się posługiwał, stąd nazwa. Teleskop, tak, który tutaj prezentuję, to mój właśnie prywatny, przez który razem tak z synem obserwujemy głównie księżyc, tak, bo to, to nie jest aż tak bardzo precyzyjny teleskop, jaki bym chciał posiadać. Mam nadzieję, że kiedyś będę mógł sobie taki, będę mógł taki teleskop nabyć, natomiast to jest bardzo dobry teleskop do obserwacji chociażby księżyca.